Ostatnio zrobił w ogóle jakieś niesamowite rzeczy. Dał rozkaz w pranku wycofywać się orkom. To jest hit w ogóle. Musimy to przetłumaczyć, naprawdę. <laughs> Major Czernobajew rozkazuje orkom daje im rozkaz wycofania się z pozycji.
Алло.
Halo!
Алло.
Halo.
Раскат. Это Бугур. Где находишься?
Rozkaz, to jest Bugor. Gdzie się znajdujesz?
Дубровин, быстрее позицию.
Szybko, pozycja.
Какая ситуация,
Есть.
Jaka sytuacja?
доложить?
Proszę mi przekazać, poinformować. Tak, jest.
Обстановку доложить, говорю.
Jaka jest sytuacja, mówię.
Дубровин, блядь, меня слышно или нет? Что за тупеж?
Dubrowin, kurwa, słychać mnie czy nie? Co? Nieogarnięty jesteś.
Алло.
Halo.
Алло.
Алло. Да.
Halo, halo. Tak.
Я Раскат 84, передаю трубку.
Rozkład 84 przekazuje słuchawkę.
Алло, Раскат
Halo.
Алло, да.
Rozkład 84, słucham.
84, слушай.
Halo, tak.
Доложить обстановку. Где находитесь?
Proszę przekazać, poinformować o sytuacji. Gdzie się znajdujecie?
Что с личным составом?
Co ze składem osobowym?
Нахожусь. С кем говорю?
A z kim rozmawiam?
Поздняков.
Алло.
Pozniakow. Halo.
Брянск, север, Поздняков.
Brańsk Siewier, Pozniakow.
Алло.
Halo.
Алло.
Halo.
Поздняков, откуда вы?
Pozniakow? Skąd pan jest?
Поздняков, центральный аппарат.
Krasnogorsk, centralny aparat.
А, я понял.
Мастер.
A, rozumiem, w sensie znajduje się...
Нахожусь. Я понял, нахожусь рядом с расположением бригады морской пехоты.
Jasne, znajduje się obok Brygady Piechoty Morskiej.
Готовимся к дальнейшим
Обстановка.
Jaka jest sytuacja?
действиям. Обстановка тяжелая, целый день нас обстреливают.
Sytuacja słaba, cały dzień ostrzeliwani jesteśmy.
Что по личному составу?
Co ze składem osobowym?
Сколько двухсотых, сколько трехсотых?
Ile dwusetnych, ile trzysetnych?
Трехсотых, вот им именно за бригаду, трехсотых,
Trzysetnych, dwusetnych właśnie, jeśli chodzi o brygadę,
вот им именно за бригаду, трехсотых,
jeśli chodzi...
за бригаду, трехсотых.
Sekundę.
Трехсотых, вот им именно за бригаду,
Trzysetnych, jeśli chodzi o brygadę, trzysetnych gdzieś około 40 osób.
трехсотых, 40 человек, вот, погибших,
Tak, zginęło około 10 osób.
около 10 человек.
Что по, так сказать, настроению среди личного состава?
To z, że tak powiem, nastrojem wśród personelu.
Настроения никакого нету, лично задачи выполнять не хочет.
Nastrój? Żadnego nie ma nastroju. Skład osobowy nie chce wykonywać zadań.
Отказывается? Ну так ты пригрози, ты понимаешь, что это статья нарушение
Co odmawiają? No to zmuś, wiesz, to jest artykuł, naruszenie rozkazu.
приказа.
Не, они все знают, конечно, они выполняют, но это разговоры такие,
Nie, oni wszystko oni o wszystkim wiedzą, wykonują, ale takie rozmowy są.
Единственное, они все задачи.
Oczywiście oni wszystkie zadania...
Но очень тяжело.
Bardzo ciężko.
Задачи выполнены будут, блядь,
Zadania będą wykonane?
Нету.
Pytam, czy nie.
Продовольствия нету, ГСМа нету.
Nie ma żywności, nie ma...
Нету. Продовольствия нету, ГСМа нету.
Żywności nie ma, coś tam jeszcze nie ma, amunicja 0,5, amunicja została.
Боеприпасов 0,5 БК только осталось. Обстановка.
Sytuacja...
Так, ладно, значит, внимательно меня слушай.
Dobra, słuchaj mnie uważnie, nie będzie wsparcia, dlatego zbieraj wszystkich teraz.
Не будет подкрепления, поэтому собирай прямо сейчас всех.
Не понял.
Nie rozumiem.
Отступаем, полное отступление.
Wycofujemy się, absolutnie wycofanie się, nie będzie wsparcia, mówię, nie będzie wsparcia, nie będzie żadnego wsparcia, wycofujemy się.
Не будет подкрепления, говорю, не будет поддержки. Отступаем.
Мы отступаем?
My wycofujemy się?
Да, срочно отступаем.
Tak, natychmiast wycofujemy się, oni teraz podnoszą lotnictwo.
Они сейчас поднимают авиацию. Американцы заводят свои самолеты.
Amerykanie wjeżdżają samolotami, szybko wycofujemy się.
Срочно убираемся.
Я понял.
Rozumiem. To jest Czernobajew, tak.
Бегом действовать.
Понял, понял.
Szybko działaj, rozumiem, rozumiem, szybko, szybko, już.
Бегом уже.
Rozumiem, rozumiem,
Я понял, понял.
Выполнять.
rozumiem.
Все.
Wykonać, wsio.
Потом доложишь.
Później przekażesz mi.
Как границу перейдете, мне доложите.
Jak granicę przekroczycie, to proszę mi przekazać na ten numer.
На этот номер. Все.
Wsio.
Понял, понял.
Rozumiem, rozumiem.
Действуй.
Działaj. <laughs>